Nagrzewnica postojowa to narzędzie o potężnej mocy 12 kW do ogrzewania garażów, warsztatów, samochodów lub łodzi. W zestawie znajdziecie nagrzewnicę ze zintegrowanym zbiornikiem na paliwo, grubą rurę wylotową ciepłego powietrza, a także cieńszą do pobierania świeżego. Kratka wylotowa, filtr powietrza zasysanego, wszelkie obejmy i śruby, rura wydechowa do odprowadzenia spalin, tłumik wydechu, pilot zdalnego sterowania, a także przewody zasilające, bo nagrzewnica ma tą zaletę, że pracuje na 12 i 230 V. Najpierw zajrzyjmy pod spód. Mamy tutaj dwie rury. Ta od strony panelu sterowania służy jako wylot spalin. Druga zasysa czyste powietrze. Podłączamy zatem rury w odpowiedniej kolejności, skręcając je opaskami zaciskowymi. Na końcu rury pobierającej czyste powietrze montuję filtr. Natomiast na końcu rury od spalin tłumik. Umieszczam nagrzewnicę w miejscu, gdzie będzie stała. Pamiętajcie, aby powierzchnia była równa i wypoziomowana. Zakładam i przykręcam rurę wylotu ciepłego powietrza, a następnie na jej końcu montuję kierunkową kratę wylotową. Pamiętajcie, aby nie zasłaniać kratek wlotu i wylotu. Nagrzewnica musi mieć czym oddychać. Całość przykręcam do podłoża, podłączam zasilanie, w tym przypadku 230 V i wlewam ropę do zbiornika. Czysty olej napędowy, bez żadnych bioeksperymentów i resztek z bańki. Włączam zasilanie. Daję jej kilka minut, aż zacznie pracować. Przy rozruchu może lekko zakopcić, ale to normalne. W menu przestawiam temperaturę na stopnie Celsjusza. Co ważne i oczywiste, spaliny muszą iść na zewnątrz. Pobór czystego powietrza może być ze środka pomieszczenia, ale od spalin trzymamy się daleko. Przy wylocie ciepłego powietrza zanotowałem temperaturę ponad 100 stopni Celsjusza, co już po 15 minutach dało się odczuć w całym garażu. Przyjemne spalanie od 0,35 do 0,78 litra na godzinę pozwala na długie użytkowanie bez częstego tankowania. Do zestawu dołączony jest również pilot zdalnego sterowania. Panel jest zdejmowany, co daje możliwość powieszenia go na ścianie. Jak widzicie, nic skomplikowanego, a najważniejsze, że jest ciepło, oszczędnie i wygodnie.